Ale wiesz, tamta i ta strona.
Krzysiu, kurwa, zapiąłeś się!
Nie, pierwszy raz tyle osób. Ty, a co oni kurwa całą tą drogę zastawili radiowozami?
Tak. Masz wszystko, nie? Ubezpieczenie i tak dalej.
A auto nie jest przerejestrowane.
Patrz. No to co? Wyjebać.
Ale my jesteśmy cywilnym autem.
No.
My z roboty jedziemy.
A panowie czemu kręcicie? Kurwa, no ciekawe co się stało. Jeb, co tu się dzieje? Siul.
Uważaj, uważaj.
Kurwa mać.
Czekaj.
I zabierają dowody.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Ty patrz, to ma kurwa naklejkę policja.
No.
No, nie widziałeś?
Ja myślałem, że to jest jakaś ochrona czy coś.
No to taka na magnesie przy... No, ja też.
On kurwa w biegu ją naklejał przecież.
Ja pierdolę. Jedna suka, druga. Ciul, wszyscy pohaltowani.
Jeszcze tam na dole.
Tu masz jeszcze jedno.
Ej, ja chciałem sobie w street foocie jebnąć z nim, kurwa.
Nie no kurwa.
Patrz, następny, kurwa.
Następny, ja pierdolę.
O.
Ty, to tu jest niezły kurwa gnój teraz.
Słuchaj, to tak samo, Krzysiu.
Trzeba czwórką wyjeżdżać.
Ta.
No, trzeba czwórką wyjeżdżać.
Powiem ci tak, wam powiem, w zeszłym roku było tak samo.
Ale
Ale wtedy